Siemano, ja jestem Szaba i witam was serdecznie w Waperskich Pogaduchach.
Siemano, jestem Kądziu, witam. Dokładnie tak, pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, jeśli chcecie posłuchać mniej szabunie, jak gadam o pierdołach związanych z vapingiem <laughs> oczywiście. Przypominamy także, że mamy naszą własną grupę na Facebooku. Kwadrans Ekipa, zapraszamy gorąco. Przypominamy, że kanał jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich.
A dzisiaj na blat bierzemy pytania od Wiktora D T H F G X F.
Dobra, jakie tam pytania na tym blacie? Czytam. Skoro było o bawełnie, to może teraz o grzałkach. Co wpływa na smak? Po co jest tyle rodzajów drutów? S S, nikiel, nichrom, kantal. Co one zmieniają? Jak działają? I od czego zależą ich właściwości? I rodzaje grzałek, klaptony, aliemy, braidy i setki innych. Chodzi mi głównie o to, jak najlepiej dobrać grzałkę pod indywidualne oczekiwania, takie jak smak, C C lub coś pomiędzy. To jest jedno, jedna część pytania, tak?
Jedn... Są jeszcze dwie.
No dobra, no to ja czytam pytania, ty, ty tam... Aha, czyli czytam dalej, tak?
Tak.
Wszystko naraz, no dobra. Druga część pytania. Chętnie zobaczyłbym filmik o modach mechanicznych i wszystko, co jest w tym związane, aby bezpiecznie i świadomie z nich korzystać. Część trzecia. <laughs> Książkę można napisać. Czym się różnią tryby kontroli temperatury w modach elektronicznych, jak one działają, kiedy powinno się ich używać i jak wpływają na odczucia w vapingu.
Pytań sporo, naprawdę sporo, ale przejdźmy do pierwszego.
Masakra.
Ja akurat metalurgiem nie jestem, ale na te pytania postaram się odpowiedzieć zgodnie z własną wiedzą i doświadczeniem. Na początek rodzaje drutów. Jest ich praktycznie nieskończona ilość, a każdy drut ma inną oporność i właśnie ona jest dla nas ważna przy kontroli temperatury. T C działa na zasadzie różnic w oporności drutu zimnego a drutu rozgrzanego. Dlatego im drut ma większe skoki oporu w danym czasie, tym łatwiej jest elektronice wyliczyć temperaturę. Dodatkowo, z tego co zauważyłem, druty między sobą różnią się na przykład wytrzymałością. Tytanowe grzałeczki padają bardzo szybko, za to stal nierdzewna utrzymuje się nam dużo dłużej w atomizerze i zbiera dużo mniejszy nagar. Kolejne, czym się różnią, to prędkość nagrzewania. Druty typu N I rozgrzewają się znacznie szybciej od innych, głównie e, i dlatego też one się szybko rozgrzewają i szybko się schładzają. Dlatego ja polecam grzałeczki z tych drutów pod C C. Często można spotkać fuzed claptony rdzeniem z S S-ki, a owijką z drutu niklowego. Właśnie dlatego, że grzałeczka, żeby ta grzałeczka się równo rozgrzewała, ponieważ rdzeń z S S-ki jest gruby, on się rozgrzewa dość długo, a owijka z cienkiego drutu, czyli z niklu, też musi dorównać jakby temu rdzeniowi. Druty na smak oczywiście wpływają, ale mam nadzieję, że nie zlinczujesz mnie, jak nie powiem Ci w jaki sposób. Różnice są minimalne. Dalej, jaki splot do czego?
I tutaj, Wiktor, odpuść sobie brajdy i inne dzikie zaplatanki. Często są one przerostem formy nad treścią i oprócz ładnego wyglądu nic sobą nie reprezentują. Do smakowców szukaj małych klaptonów, a pod C C albo parelka, albo grube druty. Ja uwielbiam zero przecinek osiem milimetra z Kantala A jeden albo z S S-ki. Jeżeli szukasz słodyczy, to mesze, a coś takiego pomiędzy to właśnie fused claptony albo alieny. W ciągu pięciu minut, no Wiktor, nie jestem Ci w stanie przekazać całej swojej wiedzy o grzałeczkach, ale mam nadzieję, że nieco ten temat Ci rozjaśniłem.
Profesor Szaba w formie naprawdę wykład jak tala. Normalnie może otworzymy jakiś uniwersytet vapingowy.
<laughs> Może.
<laughs> Dobra, Wiktor zadał nam również pytanie związane z modami mechanicznymi. W kolejnych odcinkach postaramy się też poruszyć ten temat i podzielimy się naszą wiedzą oraz błędami, jakie popełniliśmy na początku drogi z mechanikami. Ja osobiście nie korzystałem, ale na pewno profesor Szaba ma coś w tym temacie do powiedzenia. Dobra, i Szaba, ostatnie dla ciebie, abyś powiedział coś więcej o temperaturze, o kontroli temperatury. Kontrola temperatury. T C w skrócie.
Tak, kontrola T C. Temperature Control.
Dobra.
Dobra, ale jak działa T C już mniej więcej wyjaśniłem na samym początku, a tryby to nic innego jak predefiniowane ustawienia producenta, w jakim czasie powinna rozgrzewać się, e, grzałka, powinien rozgrzewać się drut. Używając niedopasowanego trybu do drutu, mod, mod może nam podać zbyt wysokie lub zbyt niskie napięcie, bo wpisaliśmy, że grzałeczka znajdująca się w nim to coś innego niż być powinno. Ja tak kiedyś miałem i złapałem bardzo mocnego bobra, Uff. Niestety, na Zefirusie wtedy. O, ale to było straszne. Ale jak już mamy odpowiednią grzałeczkę i odpowiednie ustawienia, to teraz przyszła pora na ustawienia temperatury oraz mocy podawanej na grzałkę. Moc ustaw sobie taką, jakbyś wapował na watach, za to temperaturę taką, jaką lubisz. Im wyższa, tym liquid słodszy, im niższa, tym mniejsza chmura i mniej smaku. Za to grzałeczka starcza na dłużej. A, i rzecz najważniejsza, wapując na T C musisz sobie zrobić grzałeczki w niemieckim stylu, znaczy spaced. Każdy zwój musi być od siebie rozdzielony, inaczej elektronika dostaje bzika i możesz złapać najgorszego bobra w życiu. Jak nie wiesz, jak kręcić spaceda, to kręć na przykład na śrubach. Śruby mają, e, te takie, tak jak...
Gwint to się nazywa, Szaba.
O, śruby mają gwint. No i w ten gwincik wchodzi nam drut i w bardzo łatwy sposób możemy właśnie takiego spaceda sobie nakręcić.
No proszę, ależ multum wiedzy w tym odcinku. Mamy nadzieję, Wiktor, że Szaba tu wyjaśnił cię <laughs> oczywiście w pozytywnym sensie tego słowa znaczeniu. Dobra, słuchajcie, do rzeczy. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że macie jeszcze jakieś do nas pytania. Czy już poruszyliśmy wszystkie, <laughs> wszystkie tematy związane z papierosami?
Jeszcze coś tam będzie, coś tam będzie.
Słuchajcie, ja na grzałeczkach tak się nie znam jak Szaba. Szaba ma o wiele większą historię. Ja po prostu lubię to, co smaczy.
Ja też lubię to, co smaczy, ale no już trochę jednak w poszukiwaniu tego smaku przez trochę tych grzałek przebyłem.
<laughs> Szukasz, znajdujesz, smaczy, działa, wytrzymuje długo, to najważniejsze, bo teraz inflacja zapala, więc ekonomicznie <laughs> trzeba podchodzić do tematu.
O.
Dobra, na dzisiaj to już wszystko. Czekamy na wasze pytania w komentarzach. Czytamy i będziemy odpowiadać w pogaduchach. Na dzisiaj to już wszystko. Widzimy się w piątek za tydzień o godzinie osiemnastej. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć!